Dzień dobry Państwu. Nazywam się Artur Ludew. Jestem kandydatem na burmistrza Szydłowca z ramienia Komitetu Wyborczego Wyborców Porozumienie Gospodarcze. Szanowni Państwo, jesteśmy na terenie wokół Zalewu Szydłowieckiego. Jest to, jak Państwo widzicie, jeden z najbardziej zaniedbanych terenów naszego miasta, a mógłby być jego wizytówką. Jeżeli zostanę burmistrzem Szydłowca, zagospodaruję to miejsce. Może tutaj powstać park linowy, plac zabaw, skatepark, urządzenia do rekreacji, amfiteatr. To tylko kilka propozycji, jakie można tutaj zrealizować. Uważam, że przywrócenie świetności tego terenu będzie motorem do rozwoju turystycznego i będzie służyć nie tylko okolicznym mieszkańcom, ale przyczyni się do rozwoju gospodarczego naszego miasta i gminy. Razem zmienimy to miejsce. Zachęcam do udziału w wyborach. Artur Ludew.